Jason, ocknij się. Zrób coś do cholery.
Nie rozumiem. Czego ode mnie oczekujesz?
Eileen przepadła. Na Castora nie mamy co liczyć. Vincent panikuje niczym panienka przy lokówce, a o reszcie nawet nie wspomnę. Proszę, musimy mieć kogoś, kto nas poprowadzi. Inaczej wszyscy stracimy nadzieję.
Straciłem ją już parę lat temu.
Zamierzasz tak stać?
Ciekawe, gdzie ona jest.
Znów poruszasz ten temat? A zresztą.
Naprawdę cię to nie interesuje? Co z ciebie za ojciec?
Ona sama wybrała tę drogę. Nie obchodzi mnie jej los.
To twoja córka, Lodar. To się nigdy nie zmieni.
Daj mi spokój.